Byłam zmanipulowana totalnie i wszyscy moi przyjaciele byli zmanipulowani, no bo jeżeli ktoś jest rozwinięty duchowo i umie przykładowo czytać energię, no to tak będzie grał na traumach, tak zmanipuluje, że potrafi dosłownie obrócić wszystkich przeciwko jakiejś osobie. I to było niesamowite, ale on tak potrafił manipulować, że potrafił sprawić, że moi przyjaciele od dzieciństwa po prostu odwracali się do mnie plecami. I to się wszystko wiąże z punktem piątym, czyli jest idealizacja lidera. Czyli lider nigdy nie popełnia błędu. On jest przecież ten oświecony, on jest ten, który ma dostęp do boskiego planu, tak? Więc trzeba jego słuchać. I zawsze tak było u mnie, że jeżeli ja coś czułam, co jest odwrotne do lidera, no to po prostu ja byłam tą wygnaną z danej grupy, tak? Bo jeżeli tylko guru ma rację, no to jeżeli ja się nie zgadzam, to nie, no guru nie może być krytykowany, tak? Więc wtedy ja jestem krytykowana. I nawet jeżeli guru popełnia błędy, no to jego działanie jest tłumaczone, bo on wie, bo to jest zgodne z boskim planem.